Dzień dobry, jestem Rafał, jestem uzależniony od alkoholu i od narkotyków. Oto moja historia. Jest taki cytat pana Wiktora Osiatyńskiego, który mówi: wstań rano, zrób przedziałek i odczep się od siebie. Nie wyrwę sobie sam ósemki, jak trzeba będzie. Nie wstawię sobie sam plomby. Jak złamię sobie rękę, to nie nastawię jej, no chyba że byłbym Rambo, ale nie, w przeciwnym wypadku nie nastawię sobie sam ręki, nie? Muszę iść do chirurga, muszę iść do lekarza. On mi to nastawi, to będzie mnie bolało, potem wsadzi mi w gips, potem mi zdejmie gips po iluś tam tygodniach, będę potem miał rehabilitację, znowu mnie będzie bolało, okej, tak? Leczenie uzależnienia wygląda tak samo. Też boli, też jest trudne, ale trzeba zaufać. Zaufać jakiejś osobie, specjaliście, komuś, kto się na tym zna. I to jest, ja tak widzę, żeby spojrzeć na uzależnienie jako na chorobę.